O nie!
Zaczynamy świat od nowa. Ej, dobrze, że świat zaczynamy od nowa, nie?
<laughs> Ja myślałem, że ty masz 10 żyć, kurde.
No, miałem i wszystko przejebałem. <laughs> To jak kasyno, ziomeczku mój.
Jak ty to tak szybko uczyniłeś?
Ognisko, komin, stożek, krater. <gasps> Nie!
Castle Eggman.
Uuu! Wiesz co?
No.
Właśnie, może kompletnie inny design był, nie? Ale to jest ostatni świat, jaki był dostępny w demówce.
Aha.
Znaczy, jak grałem te naście lat temu.
O kurde.
Był ten Green Flower Zone, później był Techno Forest, a teraz, no, później był, ostatnim światem było to, ale to kompletnie inaczej wyglądało. Patrz, co tu mamy? Kapatatulty! Ale musisz skoczyć spacją, żeby...
No a właśnie skoczyłem. <laughs>
Ja pierdyle! Jaki to jest sztos, ziomek?
Woo! Ale fajna muzyka tutaj.
Co nie?
No.
O kurde, o kurde!
Uj!
A oboje spadliśmy. Jak debile, nie? Jak debile. Nie zauważyliśmy tam platformy.
<laughs>
Ty, tutaj są dwa trony.
John Trony.
What? What the fuck? O nie.
A! No nie, kurde, Sonic!
Kurde. Mordo, ziomeczku, wariacie ty. Ej, musisz przyznać, że nie spodziewałeś się, że ta gra może być taka dobra.
Nie.
Ej, ja tam widziałem jakąś platformę. Czemu tam nie było platformy? Halo, halo gro. Słyszę, że znowu padłeś.
Ta, spadłem, ale mam cały czas jedno życie i dobrze.
Dobra, to dobrze.
<laughs>
O, tu jesteś.
Aha.
Ale patrz jak ty, kurde. Ej. Ale tutaj wszystko widać, gdzie byliśmy, skąd zaczęliśmy, nie? Ty, Minecraft wideo recenzja.
No.
O nie, to był Eggman Box!
<laughs> Jak to dobrze, że ja jego nie zaatakowałem.
Ale w zamian tutaj kolejny box. Minecraft wideo recenzja, dostałem życie.
Bardzo dobrze.
I myk rakietka, kurde! Dobra, tam widziałem... Dobra, wszystko jasne. Dobra, wezmę sobie, skoczę tutaj na drzewo.
Fu, ale błoto. Ble.
A, to jest live up, więc dużo mi to nie da. Dużo mi to nie doda. Ja sobie tutaj... O kurde, ale sniki fakierskie te kolce. O nie, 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 nie. Mam flashbacki z Harry'ego Portiera. Dobra, tutaj tryb pierwszoosobowy na ratunek przychodzi. Łatwiejszy platforming jest. Quake 3 Arena się kłania!
Auć.
Haha. Uuu.
Łania, haha.
Nie! Nie! O nie! I mnie wyjebało do Niemiec na górki.
No widzisz, <laughs> wyjebało cię tam, skąd żeś przylazł.
Co?
<laughs>
Co? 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 Nie! Kolejny zgon. O nie! No nie! Nie skończyłem! Kurde!
Au!
A ty jesteś jakoś dalej w poziomie?
Powiedzmy, no jestem teraz sobie trochę po drugiej stronie.
Mhm.
Na razie jestem w ogródku, gdzie jest pełno kolcy.
Znalazłem żeton!
O kurde, będzie chyba szósty ten.
Nie! Nie ma, nie, i nie będzie żetonu.
Nie?
A nie? Może będzie, tylko muszę znowu tak troszeczkę umrzeć. O.
Czyli czekaj, jak zginiesz i zdobędziesz, to musisz jeszcze raz zbierać. Czy jak?
Nie, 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 nie. Chodzi o to, że po prostu się źle wybiłem. I nie udało mi się tam wejść, gdzie chciałem.
Aha.
Ale to strome, ja pierniczę. Dobra. Ej, ja się cofnąłem na początek poziomu? Tak, cofnąłem się na początek poziomu.
No to wygląda.
Kurde.
Ej, ale musisz przyznać, że level design jest tutaj konkret sztos.
Jest konkret, to zgadzam się.
Nie! A, pyk, kurde. Profesjonalista, speedrunner, filantrop i inteligent. <laughs> Inteligent.
No.
O, checkpoint! Nice, widzę, że jesteś dalej niż ja. Okej. Dobra. To
Ja dalej? O kurde, czarny Shadow tak, znaczy czarny Sonic tak daje radę?
prawie Shadow.
Prawie Shadow.
Już ci się nickname'y mylą, kolego.
<laughs>
O, słyszałem, że dostałeś damage'a.
No to...
To oznacza jedno. Smells like pussy.
No chyba ciebie słyszałem, no właśnie.
O nie! Uuu, <laughs> ty.
<laughs>
Ja, dobra. Zniszczył mnie. Zniszczył mnie potęgą swoich argumentów.
Teraz mnie zastanawiam, czy właśnie tutaj za to ogrodzenie trzeba lecieć, czy w sumie bardziej na prawo. Wydaje mi się, że chyba tutaj trzeba iść. Do środka. Gdzie ty? O kurde, ty na do... Dobra, <laughs> widzę cię.
Dobra, tutaj moja intuicja speedrunnerska mi mówi, że trzeba tak walnąć. O, elegancko. Panie generale.
No ja tam na dół tutaj bardziej wskoczyłem, no ale... O.
Ale patrz, udało mi się nawet fajną tarczę zdobyć.
O, widzę.
I myk, kurde, bele. Czekam na ciebie.
No.
O, widzę, że jesteś, nice. O, jaki...
<laughs> O kurde.
Jak nas złapał, nie?
No.
Nie!
To co się stało?
Zdechłem, umarłem. Nie mam życia.
Nie masz życia.
Ty, Michaelu. Michaelu.
No.
Ty mi... O nie, game over!
Bardzo się starałeś, lecz z gry wyleciałeś. Hehehe.
O nie!
Zaczynamy świat od nowa. Ej, dobrze, że świat zaczynamy od nowa, nie?
<laughs> Ja myślałem, że ty masz 10 żyć, kurde.
No, miałem i wszystko przejebałem. <laughs> To jak kasyno, ziomeczku mój.
Jak ty to tak szybko uczyniłeś?
Nie wiem, też sobie zadaję to pytanie.
O kurde!
Dobra, jestem zmuszony pójść dolną ścieżką. No tym razem mi się nie udało. Ale wszystko można nadrobić. Dobra. Tutaj w takim razie chyba byliśmy. A nie, ja tutaj nie byłem.
Auć. Auć. To bolało. Uwaga na monitor z Eggmanem. <laughs> Haha, to jest ten sam monitor, na który się wtedy nadziałeś.
O nie. Profesjonalny platforming obywatelski.
<laughs> Słyszałem cię tam na dole.
O nie.
Pozdrawiam z góry.
To spoko, ja też ciebie pozdrawiam, drogi ziomeczku, kolego, przyjacielu.
No również, również.
Dobra, jestem tutaj. Tutaj delikatnie sobie pogram chwileczkę z pierwszej osoby, bo muszę poznać swoją perspektywę na życie. Dobra, jestem tutaj, okej. Ale to oznacza jedno, że będę musiał się wrócić, bo skoro mieliśmy game over, to ten... Straciliśmy żeton.
Ajdź, w sumie racja.
No właśnie, więc tak delikatnie, no. Miętka piczka z tego wyszła. Padł, fuck. Dobra, tutaj tak generalnie troszeczkę nie pykło, więc ja się, nie wiem, może... Co to za... Nie wiem, co się właśnie stało, ale to było fajne. Ja chcę jeszcze raz.
<laughs> Prawie pewnie by prawie zginął i teraz takie, no ja chcę jeszcze raz.
Nie śmiej się ze mnie, dobrze?
Ty masochista jesteś. <laughs>
Lubię ciężkie gry. W Dark Soulsie mam przegrane pół godziny. <laughs> Jestem pro playerem.
No na pewno, no kurde, chłopie, ja w to nie wątpię.
Dobra, ale udało mi się dostać tam, gdzie ten...
Dobra.
Tam, gdzie za pierwszym razem graliśmy, więc jest dobrze.
Oj, nie doskoczyłem do wieży, cholera jasna. To jest ta wieża, z której właśnie zdupiłem.
Ej, ale wiesz, ziomeczku, nie masz się czym przejmować, bo ja zdobyłem żeton.
Ostatnim razem. Dobrze. Dobrze.
Mam żetona, możemy iść na zakupy do Kauflanda. O, słyszałem co...
To mnie to bardzo cieszy.
A nie, to był przeciwnik, wal się. Wal się na ry.
<laughs>
Wal się na rej.
O nie! Ale mnie kurde platforma porobiła. Ile masz żyć?
3.
O, dobrze.
Dobra, ty, ja już zaczynam ogarniać to sterowanie i to tak konkret w pytę, nie?
Jak... O nie! Dobra, przez chwilę myślałem, że ja utknąłem. Zresztą z mojej perspektywy będzie to widoczne, co tutaj się odwaliło.
<laughs> Wierzę ci na słowo. O, pełna trajektoria lotu.
O, jestem tutaj przy kolejnym checkpoincie. Zobaczmy, czy coś tutaj mamy.
Nice.
Mamy tutaj wielką salę, niczym kurde zamek, albo nie wiem, w sumie tak, zamek z Castlevanii trochę.
Eggmanwania?
<laughs> Eggmanwania. Ale tu nic szczególnego dalej nie widzę.
Halo, ale nic tu nie ma. O nie!
A.
Nie, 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 nie! No i kupa. Jak ja to przeżyłem? Nie mam pojęcia. Ale dajcie łapkę w górę, żeby pokazać wasze zaskoczenie. Nie! No i patrz, łapka w dół będzie.
Kurwa.